Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, godzina siedemnasta godzina. W całej Warszawie rozlega się dźwięk syren. Tysiące młodych ludzi chwyta za broń, by walczyć o wolność, mimo że wiedzieli, że szanse są prawie zerowe. Polski. Przez sześćdziesiąt trzy dni żołnierze Armii Krajowej, harcerze i cywile bronili każdego budynku, każdej ulicy, każdego domu. Miasto płonęło, brakowało wody, jedzenia i amunicji, ale Warszawa nie chciała się poddać. Pomoc ze wschodu nigdy nie nadeszła. A mimo to powstańcy walczyli do końca z wiarą, że Polska musi być wolna. Po sześćdziesięciu trzech dniach walki stolica została zrównana z ziemią, a dwieście tysięcy ludzi straciło życie. Dziś Powstanie Warszawskie to nie tylko historia klęski, to symbol odwagi, poświęcenia i miłości do wolności. Jeśli ta historia cię poruszyła, polub, zasubskrybuj i udostępnij dla więcej.